Próbowano mi wmówić, że to, co robię, nie ma sensu, że to nie będziesz z tego żyć, to nie ma najmniejszego znaczenia, nikt nie będzie tego kupował, to w ogóle nie, w ogóle daj sobie spokój, najlepiej. W ogóle no, dziewczyna zajmująca się drewnem, no nie, to nie ma racji bytu. Ale ja zawsze byłam uparta, zawsze chciałam stawiać na swoim i właśnie łącząc tą naukę, tą moją pasję do malarstwa, do tego Beskidu, powstało to i gdyby ktoś mi teraz powiedział, że ja mam tego nie robić, to chyba bym się czuła wybrakowana, <laughs> bo jednak jest to częścią mnie i dobrze się z tym czuję, po prostu to jest taka moja natura. Cześć, tutaj Edyta z FirForest. Witam Was w mojej małej leśnej pracowni. Wybieram sobie szablon, któryś tutaj z tych. Jak widać, tych szablonów jest tutaj dosyć dużo, zgromadziłam ich już trochę przez te wszystkie lata. Są niedźwiedzie, są jelenie, są wilki. Gdy już wiem, jaki obraz będę robić, muszę sobie przygotować sklejkę. Sklejkę docinam sobie właśnie pod wielkość danego obrazu, czyli jest to, powiedzmy, tam do innego obrazu taki szablon. Wzięło się to stąd, że cała okolica jest lasem. Beskid Niski sercu bliski, <laughs> albo Beskid Dziki inaczej, Wilcze Góry, różne nazwy tego regionu są, ale ten las zawsze mi towarzyszył. Nazwałam swoją pracownię Jodłowy Las, tak po polsku, a po angielsku jest to FirForest. Właśnie przez te jodły, przez to, że te jodły tam zawsze są, że te lasy są takie typowo iglaste. Gdzieś ta buczyna zaczyna się dopiero później, a akurat w okolicy naszego Dębowca, w ogóle Dębowiec, no to dębowy dział kiedyś był, dużo dębów, ale właśnie to są lasy takie mieszane dębowo-jodłowe, gdzie tej jodły teraz jest więcej. Mieszkałam wcześniej z babcią właśnie w starym domu, mój dziadek był stolarzem, mój pradziadek był kołodziejem, więc jakoś ta pasja do stolarki zawsze była, zawsze to się gdzieś tam przejawiało. I też pomagałam dziadkowi, no na ile byłam w stanie, no mój dziadek już od jakiegoś czasu nie żyje, od wielu lat, ale jak byłam takim małym dzieckiem, no to właśnie gdzieś tam się temu dziadkowi pomagało.
Etap wycinania jest, powiedzmy, dosyć skomplikowany, bo tutaj też zależy od tego, jak duży ten obraz jest. To jest taka wersja poglądowa, że tak powiem, ale mogę Wam pokazać też, jak wygląda to w przypadku dużych desek. Te szablony, które widzieliście tam, dzielę sobie na takie pasy, które przyklejam tutaj na drewno i wtedy wiem, gdzie jaki kawałek obrazu mam wyciąć, czyli po prostu jest mi też łatwiej manewrować pojedynczą deską, niż gdyby to było sklejone i pokazane, znaczy narysowane właśnie w tak dużym formacie. I jest to już właśnie obraz, który wycięłam sobie wcześniej i on jest złożony z kilku elementów, ponieważ te elementy dopiero później są łączone. Właśnie przez to, że w pojedynczych deskach jest dużo łatwiej wycinać i to manewrowanie nie jest takie trudne. I z takich właśnie deseczek później będzie to sklejone w taki obraz, jak tutaj widać. Ja przez jakiś czas nienawidziłam tego miejsca. Dopóki nie podrosłam, nie wiedziałam, na czym to wszystko polega, dlaczego to życie tam jest takie trudne, dlaczego jesteśmy tam, a nie gdzie indziej, dlaczego brakuje tego kina właśnie, czy jakiegoś teatru, czy wyjścia w ogóle gdzieś, gdziekolwiek. Chciałam iść do tego miasta, więc poszłam na studia do Krakowa. Po czym będąc w Krakowie po 2 tygodniach ja byłam chora. Stwierdziłam, nie, muszę wrócić do domu. I po pierwszym roku studiów wiedziałam już, że ciężko mi będzie się odnaleźć w Krakowie, że będę chciała tam wrócić, że z większą sympatią i z większą tęsknotą będę wracać w tamtę stronę. Przez jakiś czas w swoim życiu próbowano mi wmówić, że to jest bez sensu, że żyjesz w miejscu zapomnianym przez wszystko, <laughs> żeby nie powiedzieć tego inaczej. I że jest to miejsce, gdzie nie ma żadnego potencjału na samorozwój, na jakąś edukację, na dalsze życie. Ale no nie, ja zaczęłam dostrzegać ten potencjał. Po prostu cała ta architektura, historia Beskidu, akcja Wisła, przyroda, architektura, wszystkie cerkwie, ta historia też Łemków i tego, co zostało po tych Łemkach, jakoś tak zamieszkało w moim sercu, że stwierdziłam, że ja chcę to dalej ciągnąć.
Stroisz?
Nie może być zbyt luźny, bo wtedy będzie mi krzywo wycinał. Na początku to były wycinanki w jakichś małych deseczkach, takie proste malowanie, a teraz myślę, że mogę to świadomie już powiedzieć, że to już jest taka wersja fajnie dopracowana.
To jest stare drewno, to jest stare drewno ze starej chałupy. I to jest też tak, że malując obrazy, które są z Beskidu, wykorzystuję, znaczy staram się i wiem, że wiele osób może w to nie wierzyć, wykorzystuję drewno właśnie nasze regionalne z Beskidu. Dlaczego używam starego drewna? Używam starego drewna dlatego, że ono ma swoją fakturę, swój zapach, swoją historię. Tak jak tutaj na przykład ma dziurki po gwoździach, jakieś stare sęki i ma ten niepowtarzalny charakter, ale przede wszystkim też staram się, żeby materiał, właśnie który pochodzi z danego miejsca, nawiązywał do obrazu, ponieważ osoba, która później ma taki obraz, ma też część tego świata, który jest mu bliski, do którego ma sentyment, ale też nawiązuje do tego malowane tło, więc to jest taka spójność, taki, ja to nazywam portal, który przynosi osobę, która patrzy na obraz, właśnie w to miejsce, które jest mu bliskie, więc ja mam ogromny sentyment do takiego materiału. Ta praca dla mnie jest po pierwsze właśnie częścią mnie, daje mi taką samorealizację, spokój. To, że ja w pewien sposób przekazuję też siebie, pokazuję siebie w tych obrazach, pokazuję moją okolicę, dzielę się też tym Beskidem. To tutaj nie chodzi tylko w tych obrazach o mnie, tylko tutaj też chodzi o taką historię właśnie, żeby też osobom, które nie znają tego Beskidu, ale zobaczą moje obrazy, zaszczepić taką ciekawość, żeby zobaczyć ten obszar, zapoznać się z jego historią, z jego znaczeniem, czy w ogóle lokalizacją, czy przyrodą. Ostatnim takim, prawie ostatnim etapem, który musi się pojawić na drewnie, chociaż nie każdy tego chce, jest wykończenie woskiem. Wymyśliłam sobie sama formułę do zabezpieczenia drewna. Jest ona oparta na produktach oczywiście naturalnych. Mam tutaj taki pojemniczek, który już troszkę ze mną zjeździł. Wosk pszczeli. No to już jest troszkę zniszczone, ale jest to wosk pszczeli, nasz naturalny z domu, domowy, który mam od taty. I to są elementy jodłowe. Tutaj są łupiny z szyszek, ponieważ szyszki nigdy nie spadają całe z jodły. I są też nasionka. Dlaczego ja to zbieram? To jest taki mój mały sekret, jak to tak naprawdę się odbywa i jak to działa. Ale z tych rzeczy... A, i zapomniałam dodać, że używam też olejku leśnego i żywicy, o której za chwilkę Wam opowiem, ale mniej więcej wygląda to tak. Wiem, że to nie jest spektakularne, ale to podgrzewam i później maczając odpowiedni materiał nakładam właśnie wosk na drewno.
Jaka ty jesteś poprzez te obrazy?
Dzika. Po prostu. Ja jestem taką osobą, która ceni sobie jakąś samotność, dzikość, właśnie naturę. Wychodzę w las, spędzam tam godziny, dnie, tygodnie z plecakiem, często sama albo właśnie z narzeczonym. Wyjeżdżamy w góry, właśnie dużo czasu spędzamy z przyrodą i ta dzikość to jest chyba właśnie takie główne moje określenie, że to jest ta esencja mnie, tego skąd jestem i tych obrazów. To są trzy elementy, które składają się na całą moją twórczość, bo jestem twórczość i ja. <laughs> Im dłużej jest się w przyrodzie, tym bardziej człowiek ją zaczyna odczuwać. Tym bardziej stajesz się elementem tego świata, że po prostu zaczynasz dostrzegać to, jak pachnie nadchodząca burza, jak pachną wilki, jak pachnie miejsce, gdzie przebywa niedźwiedź, jak na przykład znaleźć sobie wodę, co można zjeść w tym lesie. To jest całe mnóstwo zależności, właśnie które później mi towarzyszą, jak jestem w pracowni. Ja wkładam w każdy obraz dużą część siebie, dużą część historii, natury, dzikości. Są to elementy, które właśnie tworzą jeden obraz. I to nie jest tak, że ktoś sobie go kupi, powiesi i on jest. Tylko ta osoba przychodzi, patrzy, może sobie tak powiesi ten obrazek, może w takim miejscu przyjdzie, to pomyśli, po prostu ten obraz budzi jakieś uczucia, emocje. Ja mam wrażenie, że wtedy staje się ktoś takim opiekunem tego obrazu, bo jednak zwraca na nie uwagę i po prostu wywołuje pewne emocje ten obraz w danej osobie. Więc ja nigdy nie mówię, że są to moi klienci, tylko raczej opiekunowie moich obrazów. Moja twórczość to są nie tylko takie wycinane obrazy, ale też staram się malować na plastrach. Tutaj akurat są plastry brzozowe, które są już suche, właśnie wytarte, wyszlifowane, gotowe do malowania. Ale też plastrów używam dziurawych, jak ja to nazywam właśnie. Dlaczego dziurawych? A no właśnie dlatego. To jest akurat plaster z orzecha włoskiego. On jest naturalnie dziurawy. Tutaj ta krawędź, którą można zobaczyć, to jest naturalne wypróchniałe. To jest tak, że jak się ścina taki pień, plastruje się go do góry bądź na dół, to po wycięciu ta część, która jest spróchniała, wypada. Więc to zostaje taka naturalna ramka. I patrząc na takie plastry właśnie wymyśliłam sobie, że będą idealną ramą do obrazów. A jakich obrazów? To Wam pokażę. <laughs> Chodźcie.
Te sowy, które tutaj widzicie, czyli w takich dziurawych plasterkach mieszkają sówki. Te sówki to jest taki mój pomysł, taka moja wisienka na mojej całej twórczości. Uwielbiam je malować. Z racji tego, że kiedyś, będąc wolontariuszką w naszym parku, brałam udział w monitoringu sów i zwierząt na terenie Magurskiego Parku. Tutaj jest właśnie jeszcze taka mała sówka z tyłu, w takim mniejszym plastrze, taka płomykówka. I to też jest plaster z orzecha włoskiego. W sumie wszystkie plastry, które są, są z orzecha włoskiego. Przede wszystkim dlatego, że gdy drzewo rośnie, to jest taki rdzeń ciemny i to, co wypróchnieje, to właśnie zostawia później taką czarną ramkę i to właśnie nadaje takiej głębi, że ta sowa jest faktycznie w tej dziupli. I moim zdaniem to jest idealne przedstawienie takiej sowy w dziupli, jak każdy sobie wyobrażał.
A powiedz mi jeszcze, jak ludzie reagują na to właśnie, że no nie wiem, to na sam wytwór twojej twórczości, ale też na to, że ty jesteś kobietą, nie? I robisz takie rzeczy.
Tak.
Jak miałeś jakieś takie zaskakujące?
Oczywiście. Ale to nie jest pani. Przecież to jest CNC, jakiś laser, frezarka, jakieś automatyczne to jest zrobione. To jest nadruk? To jest nadruk, to na pewno nie jest malowane. To pani się tym zajmuje? Jak też możliwe, że kobieta coś takiego robi? No po prostu tak samo jak mężczyzna może to robić, myślę, że kobieta też może to robić, tym bardziej, że tutaj no nie jest to taka typowa, ciężka, ciężka taka stolarka, jak nie wiem, na przykład jakieś drzwi albo nie wiem, praca z jakimiś dużymi meblami, no to jest troszkę inny gabaryt, to jest można powiedzieć troszkę lżejsze. Ale jednak no, ludzie bardzo często wątpią w to, że to jest w ogóle dziewczyna, że to jest praca ręczna. Ja to nadal nazywam właśnie rękodziełem, bo to nie jest samo malarstwo, tylko jednak dużo pracy ręcznej od przygotowania drewna przez właśnie to malowanie, wycinanie, łączenie i w ogóle nadanie całego tego charakteru. Bo to też nie jest do końca tak, że te obrazy są takie zupełnie wymyślone albo zupełnie fikcyjne. Większość obrazów powstaje na bazie jakichś moich wspomnień, zdjęć, obserwacji bądź realnych miejsc, które są zlokalizowane właśnie w Beskidach czy w Tatrach. Ale czasami jest też tak, że ponosi mnie fantazja i po prostu wymyślam sobie coś innego. Często dany obraz dedykuje mi sam materiał, że patrzę na daną deskę, jaki ma kolor, jakie ma sęki i na przykład już wiem, że ciemna, duża deska będzie idealna na niedźwiedzie. Jasny materiał będzie na przykład fajny na jelonki, a dziurawe plastry właśnie zawsze kojarzą mi się z sowami.
I w różny sposób można się ze mną skontaktować, czy właśnie przez tą moją stronę, czy przez Facebooka, czy do mnie można zadzwonić, ale też staram się wychodzić właśnie do ludzi, czyli biorę udział w różnych targach, w różnych wystawach, czy w jakichś pokazach. Może kiedyś uda mi się otworzyć mój sklep stacjonarny, mieć galerię. Takie mam troszkę małe marzenie. Fascynuje mnie ten dziki świat, bo jednak moim zdaniem w tym postępie całym, w tym biegu technologii i postępie cywilizacyjnym gdzieś człowiek zatraca po prostu ten kontakt z naturą, ten instynkt tak zwany, czy te dzikie zmysły. I tutaj chyba jest we mnie jakaś taka tęsknota właśnie za tą dzikością, ale może też łatwiej było mi do tego wyjść przez miejsce, gdzie mieszkam.